Siemano Widzu, dziś dwa takie chyba już trochę zapomniane blaki, bo trochę i u mnie stały w pokoju, zapomniałem o nich, a bardziej nie miałem czasu nagrać. E, zawsze jakieś to chujowe wytłumaczenie, tak czy siak. Dwa takie blaki, które nie były jeszcze próbowane przeze mnie, więc sprawdźmy, co to będzie, czy są smaczne, czy warte może jeszcze uwagi, nie wiem, czy idzie je dostać w sklepach, czy nie. I zacznijmy klasycznie od ceny, którą tu widzicie. Nie pamiętam, gdzie kupiłem. Tak dawno kurwa to było, że nie przypomnę sobie. I co? Przejdźmy do wyglądu, smaku, chociaż o wyglądzie nie ma co tu gadać za bardzo, ale trzeba ocenić. I jeżeli chodzi o ten wygląd, to nie wiem, co mam wam powiedzieć. Jakby jest to kurwa taki casual najzwyklejszy, macie przebitki klasycznie, jak to zawsze bywa. I nie idzie nic tutaj nazwać tak szczerze w pozytywie. Jest to po prostu w starym jeszcze wydaniu, tak naprawdę, logo Blacka i tło jednokolorowe w kropki? W kropki tak to wygląda z mojej perspektywy na pewno. Więc nie jest to nic urzekającego. <laughs> No kurwa, nie wiem, co mam wam powiedzieć. Już no nie opłaca mi się nawet tego wyglądu jeden na dziesięć dawać, bo wiemy, że teraz edycja wygląda inaczej. Zresztą tutaj po lewej macie, jak wygląda obecna edycja. A tu, chociaż tu jest zero cukru. Ale nie mam tu, chyba nigdzie nie widzicie dookoła. No dobra, ale to widzicie tą edycję tu, a tą tu. No to jest taka mała różnica, przebitka wyglądowa. Nic nie da się więcej <laughs> powiedzieć. Jakby no chujnia, że hej, jeżeli chodzi o ten wygląd. I jak dla mnie to jest, nie wiem, jeden na dziesięć. No chociaż to jeden na dziesięć to dlatego, że nudna puszka. I tyle. Nie wiem. Jakby, jak macie coś bardziej urzekającego, możecie mi napisać na temat tego wyglądu. Ja chętnie poczytam, może wy potraficie jakoś lepiej to określić w słowach. Bardziej wykwintnie czy coś. A jeżeli chodzi o smak, przekonajmy się. Ojejku, dobra. Po wypiciu tych dwóch moja decyzja jest jasna. Zero cukru nie jest najlepszy. No i zwykły cukrowy jest kozakiem. <laughs> Ale to już nic nowego na tym kanale. To już wiecie, że tak naprawdę zero cukru, żeby smakowało, to ja kurwa nie wiem, co tam musi być. Ile tysięcy słodzików najebanych, aby to faktycznie dobrze podkręciło smak.
Zacznijmy od tego gorszego, czyli watermelon i truskawka, czyli arbuz i truskawka, jeden chuj. Jest to zero cukru. W zapachu czuć jedno i drugie bardzo fajnie, ale po wypiciu jest najgorsze uczucie, którego ja osobiście nie lubię, drapanie w gardle. Klasyczek. I przez tą jedyną rzecz tak naprawdę on mnie już zraził. Bo to, że on nie jest słodki i tak dalej, chociaż czuć tą słodycz delikatną, to już nawet o tym nie myślę, nawet na to nie patrzę. Tu chodzi o to, że jest to drapanie, którego ja nie lubię. I taka dziwna chęć po prostu wypicia jeszcze, jakby nie rozumiem tego, jakby w tych zero cukru od Blacka i Tigera, ale jest to chujowe, a chce się dalej pić. Nie ma to takiego zrażenia, bo jest to taki ciąg słodkości, żeby bardziej się dopchać. Pierwszy łyk jest słodki, drapie, w, drapie tam w gardle, ale chcesz go jeszcze raz się napić, żeby przestało cię drapać w gardle. O, coś w ten deseń. Może ma to jakichś swoich fanów, możecie się odezwać. Melon. Za to jest zajebiście słodki. Zajebiście przyciąga smakiem. Boże, odbija mi się po nich niemiłosiernie. Jest bardzo dobry, przyciąga smakiem i jak dla mnie to jest totalnie zajebisty vibe, jeżeli chodzi o napój energetyczny. Jest to melon cukrowy, zwykły. On nie jest za cukru. To może dlatego on mnie tak przyciąga. Jakby wiadomo. Mówiłem. Nie trzeba być ulaną kurwą, żeby lubić tylko cukrowe takie, tego typu napoje. No. Ale nie trzeba być też jakimś gym liferem, nie wiadomo kurwa jakim. Yy, gym świrem, żeby pić tylko zero cukrowe. Jakby moim zdaniem ten melonik, no to jest znacznie wyższa liga, ale też nie jest nie wiadomo jak urzekający. Bo są melony takie jak tu, które wam pokażę właśnie na przebitkach, które piłem. I są one lepsze na równi może delikatnie. Nie pamiętam <laughs> sam najpewniej, ale chodzi o sam fakt, że tutaj no piątkę bym dał bardziej temu melonowi niż kurwa jedynkę. Bardziej z tych dwóch wiadomo, polecałbym tego melona. Ten melon jest znacznie lepszy i powinien bez was bardziej na pewno według mnie urzec niż ta nędzna podróbka truskawki, która jest naciągana na pewno słodzikami, które drapią, że ja pierdolę w gardło. Nie wiem, możecie mi napisać, piliście na pewno, bo są w pizdę stare, więc możecie zadecydować, który z nich jest lepszy i dać mi znać. Siemano, do następnego.